Może zacznę od tego spotkania w Bałtyku, gdzie w Gdyni czekało nas trudne spotkanie. Jak się okazało, wygraliśmy to spotkanie zgodnie z planem. Przed spotkaniem z Turem Turek mamy Jankowskiego, siódma żółta kartka, który nie będzie grał. Pozostali piłkarze są do dyspozycji. Wczoraj przeprowadziliśmy odnowę, też czekaliśmy na wyniki innych zespołów. Tak akurat się stało, że odskoczyliśmy już na 4 punkty, bo 3 punkty mamy nad Tychami i w zapasie bezpośredni pojedynek. No ale żeby dopełnić, powiedział, to, co sobie wyznaczyliśmy, tą drogę, którą cały czas przechodzimy, to potrzeba nam kolejnych zwycięstw i dlatego w meczu z Turem będziemy grali znowu o zwycięstwo. Być może one nas jeszcze by bardziej przybliży do tego awansu, ale ten awans już jest coraz bliżej. Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby grać o to, aby właśnie Bydgoszcz powróciła do pierwszej ligi.
A miał już pan w karierze taki mecz, że było spięcie rodzinne?
Znaczy tak, na pewno był taki mecz, kiedy David grał w Lechu Poznań i ja prowadziłem Zagłębie Lubin, ale akurat siedział na ławce i nie ten.
Aha.
W tym spotkaniu on akurat po kontuzji wracał i wszedł na ostatnie 15 minut i widziałem tą bramkę, którą zdobył. Zdobył na 3-2 z Elaną, no ale na całe szczęście dostał siódmą żółtą kartkę i nie będzie grał przeciwko nam.
Tak. No.